I teraz bym Państwu chciał pokazać, że jest zima! Hurra! W Niemczech jest zima! No, troszeczkę spadło. Ym, jakby nie było. No, jakieś, nie wiem, pięć minut temu wjechałem w śnieg. pięć dni temu nic nie było, kompletnie, zero. A teraz proszę bardzo, wszystko tutaj dookoła, oprócz autostrady, zasypane. Na razie. Lepiej, lepiej, żeby autostrada była czysta. Ale boki, drzewa, wszystko jest w śniegu już. Więc chciałbym nagrać wam kawałek, jeszcze nocą jak się jedzie, żebyście zobaczyli. Jadę bezpiecznie osiemdziesiąt, nie jadę szybciej, nie, nie jest wystarczająco dobra pogoda, mgła jest często, nie, nie będę szalał. cztery o pięć kilometrów szybciej, dziękuję. A, a często policja teraz jeździ. E, już miałem za sobą dwa ogony policji, obserwowali mnie. Później sobie odpuścili, bo wszystko zgodnie. Nie było żadnych zarzutów, żeby mnie zatrzymać. Ale no, mówię, bezpiecznie jeść, jechać normalnie osiemdziesiąt z przepisami. Parkingi wszystkie zawalone ciężarówkami. Musiałem lekko na poboczu stanąć. Tak o tutaj o, ciężarówką chłopak przy wyjeździe. Tak samo musiałem stanąć, więc no nie miałem wyjścia, bo już musiałem po czterech godzinach trzeba zrobić czterdziestkę piątkę, no chyba że miałeś wcześniej piętnastkę, to wtedy trzydziestkę. A jeśli nie miałeś ani piętnastki, ani trzydziestki, więc musisz robić czterdziestkę piątkę. No do celu mi zostało, jeszcze mam niby planowane na szóstą rano dojechać, a jest druga. Więc e, no, jedziemy. Nie wiem, czy będę musiał jeszcze jedną przerwę zrobić, czterdziestkę piątkę, czy zdążę w cztery godziny tam dojechać. Nie wiem, zobaczymy, jak tam z czasem to będzie wszystko. Wszystko się okaże w trasie. Na razie jedziemy. Jako tako. No i tutaj więcej to chyba wam już tutaj za bardzo nie pokażę. O, coś tam się dzieje, hamuję. Ja sobie zwolnię. Tempomatem. On bardzo zwolnił, na sześćdziesiąt pięć kilometrów jedzie. Co Grane. sześćdziesiąt trzy. Strasznie wolno jedzie. O, przyspieszył. Nie wiem, może dziwna akcja. Zaraz czegoś mnie tutaj nie wykombinował. Zwalnia do sześćdziesięciu, później przyspiesza automatycznie. Nie wiem, co jest grane tam z nim. Znowu zwalnia. Kurde, wziąłbym go, ale chyba za mną lecą osobówki, więc muszę poczekać. siedemdziesiąt trzy jedzie. O, van pojechał. Nie widzę. Dobra, biorę go. Bo to nie wiem, co jest grane. Nie wiem, co kombinuje. I nie chcę wiedzieć. Ja go biorę. No, dziękuję bardzo. Jedź sobie, kurde, tam powoli. No, trochę tutaj przysypało. Fakt faktem. Możecie jakby co napisać do mnie, czy u was też śnieg spadł. Jutro to prześlę, albo dzisiaj jeszcze jak stanę na koniec na pauzę, prześlę na YouTube'a, to możecie tam napisać, czy u was jest śnieg. No bo u mnie już jest. Bałwany lepić można. Gdybym miał dużo więcej czasu, to bym zjechał, no za dnia to na pewno bym pewnie jakiś parking złapał i bałwana bym ulepił. <laughs> Pokazałbym wam. A co tam? A na razie lecimy.
Tak to tu wygląda. Widzicie, nocą nie ma ruchu, spokojnie. Za dnia są plusy takie, że no fajnie się za dnia jeździ, bo można krajobrazy pooglądać, naprawdę dużo rzeczy fajnych jest do oglądania i się nie, nie nudzi. A tutaj jak w nocą jedziesz, no teraz jeszcze śnieg spadł, to mniej więcej jest widno, bo odbija światło się, więc no za, jak śnieg jest, to troszeczkę można coś pooglądać. Ale jak śniegu by nie było, to naprawdę wszędzie ciemno. No i tak wiesz, wiecie, tak, monotonia, nudno, kurde, światłami wali, kurna, co ci tam. No dobra, to na razie wyłączymy, stop. Pokażę wam tunel. Proszę bardzo. Jak ktoś nie widział. <laughs> Tunelu. E, króciutki chyba. No, muzyczka nam się popsuła, dobra. Już pewnie jest, w górze jesteśmy gdzieś. I zasuwamy. A, krótki, no. I wyjeżdżamy. No, po tej stronie już dużo mniej śniegu jest. Tam było, przed, przed górą było więcej. A może nie? No, troszeczkę mniej. Przed, oj, sensor złapałem. O, fotoradar! Ktoś dostał. Albo ten mrygał. Cholera go wie. Ale nie, no ten mrygał pewnie. A cholery mrygał? Nie wiem, czasami kierowcy to dla, dla zasady po prostu chyba lubią oślepiać innych. Jak nie będzie... A, tam samochód jeszcze jest. Zaraz długimi wam walnę.
A to góra jest, gdzieś tam na górę jedziemy. Kurde, gdzie ja tu jadę? Dawaj, niech schowa się, to wam drugimi walnę, zobaczymy jak, co, co zobaczymy. E, dużo nie pokazałem. <laughs> Ale gdzieś góry tutaj są, no, doliny. Ciekawe, czy to będzie dobrze widać na tym, na filmie. Samochodzik nas bierze. I tak to, proszę Państwa, bywa. Się jeździ, się zwiedza. Zaraz jak na razie wyłączę, a potem jeśli coś fajnego będzie, to włączę z powrotem. Stop. O, tak widzicie już po drugiej stronie na żółtych światłach odśnieżarka lata po drugiej stronie ulicy. Zaraz ją wychwycimy może. O, i już tutaj leci, no, odśnieża z tamtej strony. Dobrze, działaj, działaj tam, żebym miał dobrą drogę. Tak widzicie, no śnieżarki działają nawet w nocy, widzicie. Może i mówili, że, że nie, ale już jak trochę śniegu spadnie, to, to, to jeżdżą. Jeżdżą, jeżdżą. A my na razie do przodu zasuwamy. O, tam miał walnik przeciwmgielny, mgła się coś zaczyna robić. Może nie za bardzo nie będzie, no coś tam jest, jakaś mgiełka. Jak nie, to zaraz zarzucimy. Ale chyba nic tu więcej nie będzie. Stop.